Jak chodziłem do dziewczyny, to dawała mi maliny, trochę jabłek, trochę gruszek, bym nie sięgał pod fartuszek.
Trochę jabłek, trochę gruszek, bym nie sięgał pod fartuszek.
Ona piękna, ona tłusta, ja całował jej usta i talara odżałuję, jeszcze raz ją wycałuję.
I talara odżałuję, jeszcze raz ją wycałuję.
Raz w niedzielę przed wieczorem rżnę do Jagny se rowerem i tak marzę se po drodze o jej ciepłej, pulchnej nodze.
I tak marzę se po drodze o jej ciepłej, pulchnej nodze.
Ojce spali gdzieś w komorze, a ja z Jagną tu na dworze. Jak my sobie pogadali, aż nam zęby rozbolały.
Jak my sobie pogadały, aż nam zęby rozbolały.
Weselisko teścio zrobił, trzy barany na nie ubił. Było jadło, było picie, no a potem mordobicie.
Było jadło, było picie, no a potem mordobicie.
I tak już po latach wielu chciałem wspomnieć o weselu. I choć jest już siwa głowa, chciałbym zacząć znów od nowa.
I choć jest już siwa głowa, chciałbym zacząć już od nowa.
Dziękuję.